Siemanko widzowie, dzisiaj będzie odcinek z pewnej gry. I wiecie, czemu jest taki ciemny ekran? <clears throat> Dlatego za chwilę się... Widzowie, tak, to będzie filmik z Pet Simulator. Jakiego Pet Simulator X? Ja już się pogubiłem. To będzie filmik oczywiście z tego. Z FNAFa, ja już trochę tam przeszedłem przez...
Tail is everyone is watching.
No.
Everyone loves you.
Wiecie co, widzowie, ogólnie?
Everyone wants you.
Tam sobie...
You are the best.
Coś tam sobie Roxy do siebie mówi. O, tam Roxy coś robi, ale patrzcie co. Wiecie co, ja już przez przypadek przechodziłem to bez was. Tam pokój Montiego jest, ale my musimy w drugą stronę iść. Co tam Monty robi, widzowie? My musimy iść tutaj. Oj, tam już jest pokój Chiki. Tu jest pokój Chiki, a my musimy iść w drugą stronę. I tutaj musimy wyjść.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show. Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance.
A.
Please make your way to the front of the building, where you will be given novelty glasses, a voucher for a free soda,
Dobra, cicho bądź. Niech tam ten hop cicho będzie.
that might have happened during your visit.
Ja, widzowie, wiecie co?
And we'll see you again soon.
Dobra, widzowie, gdybyście nie wiedzieli, jak wypuścić Frediego, no to tak, to musicie pójść tutaj i <clears throat> tutaj jest jeden free photopass i to musimy wziąć. I tutaj mamy Freddy Photopassa.
Good job. Now, please come let me out.
I teraz będę musiał tutaj przyjść do Frediego. I widzowie, za chwilę będzie bardzo duża akcja. A, co tam do niego pobiegniemy. Dobra.
Way to go, superstar!
No, udało się.
I knew you could do it. I know how to get you out of here. Climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry. If I am spotted, I will certainly be taken back to my room. I will escort you to To the main exit through the utility tunnels. It is the safest path.
Okay, but you better be careful moving around. Don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Akurat to już wiem, jak się wchodzi do Freddy'ego. Tutaj muszę do niego wejść. <clears throat> Wiem, że muszę iść tam. Bo Freddy ma trochę mało baterii. Zaraz będziemy musieli tutaj schodzić w dół. I w dół. I w dół. Co to było?
Hello, little boy. If you're down here, say something.
She's down here. We have to go back.
Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with me. She would never suspect we are traveling together. However, we should still do our best to avoid her. If I am sent back to my room, we will never get to the lobby before midnight.
Widzowie, ja wiem, jak to zrobić. Ogólnie będę musiał się schować do pewnego miejsca. Ale najpierw będę musiał tu pójść i Freddy zacznie sam iść. Teraz nas zatrzyma.
I feel you are broken.
Don't worry about it. I'm fine.
No, I feel that something is wrong. I am taking you to the first aid station.
There's no time. I'm fine.
Dobra. Jestem w środku i tutaj teraz Vanessa będziesz iść.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Officer Vanessa, I do not know how I got here.
Well, you totally blew it tonight, you know. Your system crashed and you ruined the show. Now, Parts and Services have you on reduced power. They said as a safety precaution. Just one more thing to deal with.
I apologize.
Okay. Look, we're like 15 minutes from closing and some kid is sneaking around backstage. If you see anything, notify me immediately. I already alerted the others. Now go back to your room.
Dobra. Teraz muszę...
I told you she was after me.
I said nothing. I will keep you safe. Let us go.
Teraz widzowie wrócimy na górę. Sobie tam chwilę postaliśmy cicho, żeby nas Vanessa nie usłyszała. A, dobra. I widzowie...
Where are we?
We are now under the Pizzaplex. These utility tunnels connect all the attractions.
We can go anywhere in the building?
Correct. Fazer Blast, Monty, Golf, Roxy Raceway. They are all accessible to staff, with high enough clearance, of course.
Widzowie,
Guests are never allowed down here, but yours is a special situation.
teraz musimy iść tu w górę. O, myszka mi się psuje. O nie, low power! Freddy ma low powera. Da się nim biec? Wiem.
I am terribly sorry. The recharge cycle had not yet completed when I found you. You must continue without me. I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
I don't know if I can do this alone.
Nie, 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 back, back, back. <clears throat> Yes. My sobie na ciebie, Fredziak, poczekamy. A cóż, ja mam tak bez niego iść? Mhm, to naura Freddy. Widzowie, wiem, co to będzie. <clears throat> Ja to pamiętam.
It's Chica. Maybe I could distract her with something.
Widzowie, i to będzie trochę takie stresujące. Wiem, widzowie.
This area is off limits.
Dobra, nie zostanę znaleziony. Widzowie, trochę się stresuję. Wiem o tym, jak biec. Widzowie. Teraz musimy tu trochę pochodzić. Widzowie, bo wiecie co? Bo ogólnie za niedługo będzie takie coś, że będzie nas kilka animatroników gonić. Ja się będę bardzo stresował wtedy.
Dobra, widzowie, wiecie co? Ja sobie zrobię przerwę i widzimy się, gdy już zrobię jakiś tam postęp. Widzowie, zostałem zjumpscarowany przez Montiego. No widzowie, to może będzie koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka i suba, żebym przeżył kolejną rundę, więc pa pa!